Jak szłam w Kisielinie i teraz też, to, to tak po plecach chodzi strach. Ja nie mam nienawiści do nikogo. Nie mam. Tak jak powiedziałam, jak myśmy byli w pięćdziesiąt, tej pięćdziesięcioleciu, ja przywitałam się z tą Ukrainką, która była w tej ukraińskiej U P A. I mówi, wiesz, to, że ty byłaś w partyzance, nie mam nic, bo ja też byłam. I żebyśmy się spotkali jako żołnierz z żołnierzem i bili się, też bym nie miała nic. Bo każdy może o swoją ojczyznę walczyć. Ale żeście mordowali, to nie mogę tego zrozumieć. Dlaczego? Przecież żyliście między nami, mogła być Ukraina i my mogli, bo mój ojciec by nigdy stamtąd nie wyjechał.